Hej, e, witajcie. Teraz kolejne ćwiczenie z młodym zawodnikiem. Celem tego zadania jest to, aby odbić piłkę najpierw do siebie, a później wysłać ją na drugą stronę siatki. Uczy to przede wszystkim wyczucia piłki, dokładności pierwszego uderzenia oraz poruszania się odpowiednio na korcie, ponieważ trzeba się dwa razy ustawić. Zobaczcie sami. No to zaczynamy, Aleks. Gotowy? Pierwsza do siebie i drugą przy stół. Pamiętaj o poruszaniu się na nogach. Do siebie. Hop, hop, hop. Świetnie. Heh, nie jest łatwo. Mam następną. Gotowy? Hop. Do siebie, ustaw się ponownie i do przodu. Brawo. Wracaj na środek. Stawiam się i do przodu. Hop. Do siebie i backhand. Świetnie. Do siebie i przesyłamy. Pamiętaj o ruszaniu się. Jeszcze, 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 jeszcze. Hop. Dobrze. Cofaj się. Tylko nie odwracaj się plecami. Hop. Jeszcze. Doskonale. Dawaj, dawaj, dawaj. Wezmę. Ech. Dobra, ostatnia piłka. No była za siatką, to prawda. Dobra, ostatnia. Do siebie i hop. Brawo. Leci następna. Tysz. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Hop do przodu. Okej. Dobra. Piona.